Dzisiejszy vlog w całości będzie nagrany moim nowym telefonem Samsung Galaxy S dwadzieścia F E. Nagrywam to bardziej dla siebie, żeby przy montażu zobaczyć, jak to ogólnie wychodzi. Za chwilę jeszcze co nieco opowiem, a głównie zobaczcie na jakieś przebitki nagrane tym właśnie telefonem. Tutaj zwykłe wideo, czyli sobie maszerujemy z telefonem. Standardowy obiektyw jeden zero. Podczas chodzenia można przełączać obiektywy na szerokokątny, o właśnie go widzicie. I można, jest również teleobiektyw, bo ten telefon ma trzykrotny zoom optyczny i właśnie go uruchamiam. Oczywiście już, yy, wiadomo, że wszystko się bardziej trzęsie. I wracamy do standardowego. A tu nasz rodzinny piesio. Stabilizacja normalna. Stabilizacja szeroki kąt. Ultrastabilizacja szeroki kąt. Ultrastabilizacja normalna. Całe wideo nagrywam w Full H D w trzydziestu klatkach. Telefon może nagrywać w sześćdziesięciu, może nagrywać w cztery K, ale ja nagrywam Full H D trzydzieści klatek. Co my tu jeszcze mamy? Hyperlapse, mamy zwolnione tempo, mamy bardzo zwolnione tempo, co jest bardziej ciekawostką. I mamy jeszcze Pro, czyli możemy sami sobie ustawiać te, e, światło i tak dalej, i tak dalej, więc, więc jest trochę zabawy, ale najbardziej mi zależy na tym, żeby zobaczyć, czy naprawdę ten telefon nadaje się do takich, do, do, do równorzędnego dogrywania wideo do tych kamer, które posiadam.
Wideo portretowe, czyli z rozmytym tłem, jest również możliwe z przedniej kamery, co właśnie w tej chwili testuję. Mam nadzieję, że po prostu no ta kamera, że nawet czasami lepiej będzie nagrywać telefonem niż, niż kamerą, zwłaszcza w gorszym świetle. Tu mamy jeden z przykładów ręcznych nastaw
Gdzie ty tak wiesz?
wideo, żeby sobie sami tutaj wszystkim
Jaka ty będziesz brudna. O Boże, jaka ty będziesz brudna.
regulować, ile światła,
No, chodź sobie.
jak z ostrością, ręcznie czy nieręcznie, środek.
Chodź sobie.
Jeszcze jeden test w gorszym oświetleniu. W tym celu wejdziemy do garażu, który jest dość ciemny. Jak widać, już tu widzę na ekranie, że jest naprawdę jasnawo. Naprawdę ten aparat, właśnie to jest ta różnica w tych aparatach jednak Samsungowych, a jakichś tam chińskich, że w gorszym świetle tu nadal naprawdę dobrze widać. Jeden z trybów, które posiada ten telefon, nagrywam cały czas przednią kamerą takie wystąpienia swoje, bo ona jest równie dobra jak ta z tyłu. Jest rozmycie tła. Oczywiście jest to softowo, ale jest to taki efekt jak z droższych aparatów. Być może będę tego czasem używał, być może nie. Zobaczę, jak to wygląda generalnie. Chyba z tego, co widziałem, im mniej się ruszasz, tym lepiej, żeby to dobrze obrobiło. Po co kupiłem nowy telefon? Stary mi generalnie jak najbardziej wystarczał do wszystkiego. E, jedyne, do czego mi nie wystarczał, to mm, zdjęcia nocą, no i filmy. Filmy mi się nie podobały. Teraz chcę zobaczyć, czy tym telefonem jakby mógłbym na równi z moimi kamerami nagrywać i łączyć te ujęcia, czy jakość nie jest znacznie, znacznie gorsza. Ten telefon, jak mówiłem, przede wszystkim ma lepszy aparat, zdjęcia, ma ten zoom optyczny trzykrotny, lepiej zdecydowanie nagrywa w ciemności, no i ogólnie jest lepszy, choć nie jest idealny, ma parę mankamentów. Teraz też już nie mamy aparatu cyfrowego, nawet myślałem, czy nie kupić, ale jednak stawiamy na telefony. Był taki okres, że mieliśmy i aparat, i telefon, i gdzieś na wycieczkach najpierw się robiło yy, ujęcie aparatem, później się chowało aparat, wyciągało telefon i to samo zdjęcie robiło się telefonem. Totalny bezsens, dlatego teraz już zupełnie skupiliśmy się na telefonach i, i tyle. Jak mówię, ten film jest głównie dla mnie, żeby zobaczyć co i jak I tyle. Mam nadzieję, że możecie pisać w komentarzu, co uważacie, czy rzeczywiście mogę używać tego telefonu. Na pewno do ujęć nocnych raczej będę go używał. Chyba tyle. Dzięki za uwagę i czekajcie na kolejne filmy.